Gwiazda Antoniego nie rozbłysła na tle królewskich, ale i tak Betis pokonał Real Madryt 2-1. Świetny mecz Johnny'ego Cardoso i Isco, jednak to drużyna gości lepiej rozpoczęła to spotkanie. W 10. minucie Kylian Mbappe uruchomił wbiegającego w pole karne Mendiego, ten odegrał futbolówkę do Brahima Diaza, któremu pozostało jedynie dopełnić formalności i wbić piłkę do siatki. Królewscy byli na prowadzeniu, ale gospodarze nie dawali za wygraną i w 34. minucie dopięli swego. Rzut rożny, z którego niezwykle precyzyjnie dośrodkował Isco, a w polu karnym Cardoso urwał się kryciu i główkował piłkę do bramki. Podobną sytuację miał jeszcze w doliczonym czasie gry do pierwszej połowy, ale wtedy zdążył jeszcze z interwencją Courtois. Druga część spotkania rozpoczęła się niezwykle atrakcyjnie, mieliśmy ataki od jednej bramki do drugiej. W końcu skończyło się to bramką dla Realu, ale Betis. W 54. minucie Rudiger przewrócił w polu karnym Jesusa Rodrigueza, a jedenastkę z zimną krwią wykorzystał Isco, choć bramkarz Realu wyczuł kierunek uderzenia. Betis świetnie rozbijał ataki królewskich, Marc Bartra grał niczym profesor, Adrian też był pewny między słupkami i gospodarze zgarniają niezwykle ważne 3 punkty, a Real Madryt w tej walce o Mistrzostwo Hiszpanii niestety dzisiaj sobie nie pomógł. No i pytanie, jak odpowiedzą na to Atletico i Barcelona?